Są wakacje, czas odpoczynku, ale nie od lokalnych informacji, zwłaszcza że dużo się dzieje. Ujawniamy wyniki śledztwa prokuratury w sprawie niegospodarności władz miasta Otwocka. Okazało się, że włodarze nie działali na szkodę miasta, tylko dlatego, że wydatki z publicznych pieniędzy nie przekroczyły 200 tysięcy złotych. Więcej w artykule Upiekło im się. Zgubiłeś coś? Nie trać nadziei, że to odzyskasz, tylko swoje poszukiwania rozpocznij od wizyty w biurze rzeczy znalezionych. Jakie rzeczy są tam przetrzymywane, dowiesz się z linii. Poszukiwany gwałciciel już nie zaatakuje. Został zatrzymany przez policję dzięki dużej pomocy społeczeństwa. Za gwałt i pobicie grozi mu do 12 lat pozbawienia wolności. Wały jak stały, tak stoją. Z raportu wynika, że erozja brzegu Wisły spowodowała, że rzeka może wylać. O bezpieczeństwie przeciwpowodziowym rozmawiali powiatowi radni. Na przejazd drogą ekspresową S17 musimy jeszcze poczekać. Dopiero za 2 lata rozpocznie się budowa odcinka, który przebiega przez nasz powiat. Na jakim etapie jest teraz inwestycja, przeczytasz w linii. Z informacji kulturalnych odsyłam do programu autorstwa Przemka Skoczka Skok w miasto. Polecam. Dodam tylko, że w linii mamy sporo relacji i zapowiedzi kulturalnych, także obszerny materiał z pikniku archeologicznego. Jeśli ktoś nie był na pikniku, musi koniecznie zobaczyć, co się tam działo w linii. Zachęcam do lektury.